Siemanko, siemanko, jestem Vertez i witajcie w Who's Your Daddy. Dzisiaj ze mną Purposz, elo elo!
Dzień dobry serdecznie, tylko że ja przypominam, że ja w to jestem lamą i nie pamiętam, jak się w to gra, a to jeszcze jakaś nowa wersja, więc proszę się ze mnie nie śmiać, dobra?
To jest, to jest. Ym, ogólnie od mojego ostatniego odcinka z tej gry yy, jakieś tu update'y wleciały i, i jest więcej rzeczy, także zobaczymy, czego jest tutaj więcej. Elo!
Eluwina, czekaj, yy, aha, czemu, zgino...
<laughs>
czemu zginąłem?
Bo cię rzuciłem w głowę.
Aha. Okej, a jak to, jak, co mam zrobić, żeby wstać?
A nie masz nic na ekranie? O, masz i widzisz, i żyjesz.
A, dobra. I dobra, jak mam cię chwycić na przykład? Znaczy ja wiem, że nie wolno chwytać, ale...
Wiesz co?
Yy,
Chyba się nie da łapać w tej wersji. Chyba, nie wiem, nie pamiętam. Musisz potestować.
ale mogę ci pom- Czemu miałeś takie długie rączki?
Yy, bo tutaj tak jest, mogę coś z daleka brać.
Dlaczego umierasz? Co żeś zeżarł?
Pa- papier.
<laughs> Bez sensu.
O, nakarmiłeś mnie! Dobra, podstawę już chyba znasz.
Ale... No tak, mniej więcej coś tam kojarzę, ale to dziwne jest, szczególnie, że sobie ustawiłem coś, co ty... Co ty robisz? <laughs> Musiałeś zobaczyć, jak to u mnie wygląda.
Pewnie dobrze.
Ej, kurna, jak ty żeś tak wyszedł szybko? Aha, bo to się samo otwiera drzwi.
<laughs> Tak, bo, bo się huśtałem też przy okazji.
Okej. Okay. Ja muszę sobie przestawić... Nie, źryj tak... Czemu żeś mi znowu... Co tu się dzieje?
<laughs> Wstawaj!
Aha, dobra, w ten sposób się wstaje, dobra, okej. <laughs> Okay. Jakie to jest... Ej, i tak będąc dzieciakiem jest dużo łatwiej zginąć, niż będąc ojcem obronić to dziecko, a i tak, kurde, jeszcze, jeszcze dodali tak ułatwień dla dzieciaka. Nie, no rewelacja w ogóle.
No nakarm.
<laughs> No to jest po prostu szczyt wszystkiego.
Dobra.
A masz łapkę taką fajną, długą.
No mam. O, czym ty żeś rzucił? Ej, zrobili już tu wejście? A, je, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie wiem, ja mam...
Ale był filmik tutaj na YouTubie, że, <laughs> że z update'em, że będzie.
Przecież ja tu nic nie mogę zrobić, chłopie, no to jest masakra jakaś. Masakra. A ja też mam swoje życie tutaj w ogóle.
Tak, dlatego jak ci zejdzie do zera, to wtedy przez, przez chwilę umierasz.
No. Matko jedyna. Bez sensu, totalnie.
Na, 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 na.
<laughs>
Na, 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 na. Co tam?
Dlaczego ty jesteś taki?
Jaki? Co, co, że nieudany dzieciak?
Taki? Znaczy jaki?
Co?
<laughs> Co tu jest grane w ogóle?
<laughs> Dobra.
Masakra. Ale to jest przegięcie pały. Nie dość, że zawsze było trudniej, że tak powiem, yy, wiesz, być ojcem, to teraz <laughs> jeszcze do tego wszystkiego.
<clears throat> Dawaj, switch teamsy.
Dobra. Okej.
Okej, start.
To jeszcze teraz dodali, że można ojca do ciebie.
<laughs> Ale teraz tutaj beka idzie, teraz to to wiesz. <laughs>
<laughs> Masakra jakaś.
Ja ci zaraz pokażę, słuchaj.
Co mi pokażesz? Można już wychodzić na dwór?
Yy, nie.
A co mam? Aha, mam tylko jedno miejsce. Dobra, bo generalnie...
Tak, bo się <laughs> przewróciłem. Kurde, nie widzę. Łe, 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 gdzie moje rzeczy? Halo, o, tu jest. Nie, ja zjadłem odkurzacz!
<laughs> Po co żeś zjadł odkurza? Można zabrać mi... Aha, no dobra, no to widzisz, to ja tego nie wiedziałem, że można zabrać młoteczek.
A można. E, pokazać ci coś?
Dobra.
Chodź, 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 chodź.
No.
Możesz potem skakać.
Aha. <laughs> A jak walnę o podłogę? <laughs> To mi się coś dzieje.
<laughs> To nic.
Trochę zbladłem od tego wszystkiego, nie wiem, czy zauważyłeś.
O! Ja ci coś dam. Nie zjadaj tego, debi...
Co mi dasz?
Debidżu, debidżu, ty pod E się bierze, dobra? Where are you? Gdzie jesteś? Ten mi zwiał gdzieś już. Uh. O shit.
Jezu, szkoda, że tego nie nagrywam. Szkoda, że tego nie nagrywam, bo byłoby po prostu mistrzostwo świata, co właśnie zrobiłem.
Nie wiem, co zrobiłeś.
W tym momencie, jak wszedłeś. <laughs> Ale...
To ty mnie minąłeś!
Nie! Wlazłem do kosza na śmieci i się turlam w koszu na śmieci w tym momencie. Masakra. Ale dokładnie w tym momencie, wiesz, jak... Jak żeś wlazł, to ja się wpakowałem do, do koszyka na śmieci.
No, no, no. <laughs> Nie, nie zjadaj tego. God damn it.
Czego mam nie zjadać?
Nie ty. Próbuję coś podnieść.
<laughs> To nie jest tak...
Nie to, kurde, ty. O, to chciałem podnieść. O, a teraz...
Co chcesz podnieść? I po co?
Dobra. Nie, nie, dawno w to nie grałem, też nie ogarniam, spokojnie.
Trzeba... Ja mam tylko nieżyt żołądka lekki.
Nie, to się dziwię, że ty jeszcze żyjesz gdzieś, nawet, nawet nie wiem. O!
No bo robimy co możemy, żeby cię trochę, wiesz, też potrolować, a nie tak od razu dać ci, wiesz, przegrać, tudzież wygrać.
No, no, no. Czekaj, bo nie mogę nic robić. Halo. Miałem...
Dlaczego nie możesz nic robić?
Miałem blo- A!
<laughs>
No i straciłem item znowu. God damn it.
Pierniczaj, pierniczaj. Jaki fartuch w ogóle! Już było na ostatnim, na ostatniej prostej. Czemu mi smoczucha dałeś? Nie chcę smoczucha. Odwal się, o stary, ja nie chcę smoczka.
Chcesz smoczek. Dobry smoczek to brak jedzonka. Ten, co znowu do śmietnika wszedł.
<laughs> Fajnie, że można tym śmietnikiem.
Wypadł stąd, kurde!
On jest w ogóle zbagowany, ten śmietnik.
Dalej w nim byłeś? Jak rzucałem nim? Nie, ty gdzieś jesteś.
Nie, to y, jestem po drugiej stronie w ogóle, nie?
A!
Po, y...
Jakim cudem?
<laughs> Właśnie jest zbagowany, bo mnie przerzuca przez ścianę za każdym razem, jak w nim jestem i w salonie ląduję, jak mnie z niego wyciągasz.
O, przegrałem! A to dlatego cię nie mogłem zda- <laughs> Oh my god.
Tak. Drugi raz było. O matko.
O, dobra. Switch.
O, mam perki, mam perki dodatkowe.
<laughs> O, to dodawaj sobie.
Tylko jak się je dodaje teraz?
Teraz nie dodasz.
No teraz nie dodam. Dobra, switch teams.
<laughs> Teraz nie ma! Nie ma.
Osiem baby winsów. No co za zdziwienie. <laughs>
Ale tylko osiem, halo. Pamiętasz, ile w, w starego graliśmy?
Dlaczego ja mam odkurzacz w łapie?
Masz odkurzacz.
Co czad w ogóle ty? Ja tym odkurzaczem mogę... Ty widziałeś, co można odkurzaczem zrobić?
E, tak, przez ścianę mnie wciągałeś.
<laughs> Znaczy chodzi bardziej o to, że y, tak się składa, że, że, że po, powciągałem wszystkie śmieci tutaj, że nie bardzo masz, wiesz, y,
Taki, taki jesteś?
śmieciochy.
Dawaj! Dawaj. I will never disappear.
You will never disappear.
Je, phantom.
Ale szkoda, że nie można wejść na ten, nie?
O nie, lekarstwo zjadłem, a ja to jestem...
No i bardzo ładnie. I ciasteczka sobie pojadłeś, no.
Uh, uh, jestem turbo!
Ej, popierni...
Turbo dyskoteka!
popierniczyłeś mnie.
Uh, uh.
Aha, i znowu się wywróciłem, okej. Gdzie ty jesteś, cholero?
Party hard.
Party hard. Aha, myślałem, że mam, mam przy sobie tego, że się wypieprzyłem.
Uh.
No tak, okej.
Trzeba, nie mogę nic robić, bo biegam szybko. Aaaa, disco! O nie. Why you do this? Uh.
Why edit? Why, why?
Czekaj, pad... Czekaj, bo padaczki dostałem, halo, a ty, a ty się znęcasz nade mną.
Czekaj, bo ja mam tutaj... A! Okej.
Uh. Zaciąga dzieciaka!
<laughs> Znowu żeś mnie wywrócił, no nie bądź tak.
Leave Britney alone.
<laughs> Dobra, i tak już zginąłeś.
Whoa!
Nawet nie mam, nie mam czym ci... A nie...
I believe I can fly.
Ma, mam cookisa. Dobra, nakarmiłem cię cookiesem jeszcze w ostatnim momencie.
Why you do this? Why you do this to me? Oh no! Nakarmiłeś mnie cukrem! Będę latał znowu! Woo!
<laughs>
Disco dzieciak!
Ale to jest głupie.
Woo!
Trochę się chyba... Co to jest? O, młoteczek. To ja nie chcę młoteczka. Proszę mi się nie topić. I nie pić mi tutaj... Co to jest? Bateria. Okej. A to jest co? O, lollipop. Chcesz lollipopa? Masz lollipopa.
Lollipop, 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 lollipop.
Będziesz lalał. Będziesz lalał. <laughs> Nie latał, tylko lalał.
Daj mi żryć, bo umrę.
Proszę bardzo. Nic nie umiera.
<laughs>
Okej. <laughs>
O nie, już umarłem.
Jak, jak to zrobiłeś?
Zalałem chatę.
Masakra jakaś. Czemu ja mam więcej punktów od ciebie niż ten? To chyba za, za, za karmienie ciebie jest, są punkty dodatkowe.
To, to się baguje, bo u mnie ja mam więcej.
Aha, no to ja mam sto osiemdziesiąt, ty sto pięćdziesiąt jeden u mnie.
<laughs> Mm, Okej, no to u mnie było tak samo. <laughs>
<laughs>
Ale wiesz, że na odwrót, że ja widziałem, że ja mam te, te więcej punktów, wiesz?
Aha, rozumiem.
Tak.
No to i tak jest sukces, bo jako ojciec to jest przecież tragedia.
<laughs> Takie rzeczy. Mhm. Mhm. Hello, motherfucker.
Yo, motherfucker, zajebali mi składaka.
Wow. Mi też kiedyś Ro rowerek z, z klatki jakiś chuj patus ukradł. <laughs>
Czemu mi w smoka wciskasz? Ja nie chcę smoka.
Żebyś nic nie jadł, pytasz.
Ale to, to tylko, wiesz, to, to, to jest tylko do, do znalezienia pierwszego... A nie, czekaj, i kiedy mogę wyciągnąć smoka? A, po pięciu sekundach mogę wyciągnąć smoka.
No ale to wiesz, to jest zawsze pięć sekund. O kurde, czekaj, stół rozwaliłem. Ej, chcesz się wina napić?
Dzięki. Winka?
Chodź, chodź żryć. Wiesz co, to było chamskie. Chodź tutaj ze mną. <laughs>
<laughs> Co było chamskie?
Że wkładasz w dziurkę.
<laughs>
<laughs> No nie.
Masakra jakaś.
Co porobił, halo?
No pierwsza... O, znalazłem kolejny ten, fun hat. It spins minus dwadzieścia pięć procent gravity.
<laughs> Okej.
Znalazłem nożyka, to nie mogłem sobie darować, wiesz, no ja w to rzadko grywam, to, <laughs> to mi wolno.
<clears throat> Dobrze, dobrze. <laughs>
Teraz coś czuję, że ty też znajdziesz.
Dobrze.
Keep your baby alive. A co to?
Keep your life.
No nie ma problemu, no jedz. Jedz. <laughs> Do czego służy ten y, wspaniały pistolecik, który właśnie wziąłeś?
Ja nie mam żadnego pistolecika.
Ale tam, aha, to był tam pistolecik. Nie! Pro, proszę mi oddać ten widelczyk.
<laughs> This is my widelczyk.
Jak się go odkłada? Dobra, nieważne.
Woo! Disco!
<laughs>
Disco!
Disco, disco, good, good.
<laughs>
O, o co on się wywraca? Ten ojciec to jest... Jezu, jaka to jest pierdoła Saska. Właśnie się wywróciłem, bo odkurzacz. Jeszcze musiałem się reanimować.
Właśnie dlatego niektórzy nie powinni być rodzicami, wiesz?
<laughs> Gdzieś ty polas.
Oni nie naprawili tego buga, no nic, wykorzystam to trochę inaczej.
Gdzieś ty polas. Gdzie ty jesteś?
Yy, ja gram na... na filecie rybnym.
Na fi- Co? Gdzieś ty był?
Ja byłem na górze.
To na górę można wejść?
No właśnie nie można, ale byłem na górze. <laughs>
<laughs> Masakra jakaś.
O, o dostałem perka. E, sickness effects e, pięćdziesiąt procent.
Jakiego?
E, no, że jak, jak będę chory, to, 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 to szybciej to na mnie działa. <clears throat>
No to to już jest w ogóle przegięcie wszelkich pał, no.
Tak. Dobra.
Masakra jakaś.
Dawaj, ostatnią.
Jeszcze rundka? Dobra.
Ostatnią.
Dobra. To teraz muszę się postarać, żeby, żeby ładnie zdechnąć.
Ta jest. <laughs> Ta jest, ta jest. Tu, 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 rut. Tu, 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 ru, ru. Rzuciłem lizakiem i został...
Avoid daddy's love. Daddy's love, baby, don't hurt me.
Czego to może być?
Don't hurt me. No, najlepsze, że on, ten dzieciak wpierdziela ten, y, te, te, te kawałki drewna tak jak, jakby, jakby to było coś jego wielkości w ogóle. Plant material. A planta też mogę wpierdzielić?
Czekaj, benzynę wylewam. Gdzie, gdzie jest świeczka?
<laughs>
<laughs> Czekaj.
A, palę się.
A ty do piekarnika szedłeś, co?
No.
No i też się palę! Uuu!
<laughs> Patrz, już byłem czarny, byłem biały, byłem, teraz jestem czerwony, byłem zielony, człowieku, każdy już byłem tutaj.
No widzisz, kurde.
<laughs> Masakra. Ale to jest porobione.
Dzięki, dzięki czemu ten odcinek będzie zaakceptowany <laughs> przez wszystkich.
<laughs>
Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, wbijajcie do Purposa, dajcie mu suba i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Także na razie, cześć, yo yo!
Yo.
Cześć!